Nowenna dziewięciodniowa, modlitwa w trudnych sytuacjach, aby Najświętsze Serce Jezusa było czczone modlitwą i miłością w każdym tabernakulum aż do końca czasów. Amen. Aby Najświętsze Serce Jezusa było otoczone chwałą i wspaniałością, teraz i na wieki wieków. Amen. Święty Judo Tadeuszu, poproś za nami, wysłuchaj naszej prośby. Amen. Niech będzie błogosławione Najświętsze Serce Jezusa. Niech będzie błogosławione niepokalane Serce Maryi. Niech będzie błogosławiony święty Juda Tadeusz na całym świecie i w wieczności. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.